Cześć! Na moim vlogu Starego przegrywa. Zima idzie, więc musiałem czapkę ubrać. Co mam dzisiaj do powiedzenia? Dzisiaj chciałem powiedzieć recenzję. <laughs> Recenzję gry. <laughs> Recenzję gry Alien Isolation. Co jest według mnie fajnego w tej grze? Przede wszystkim grafika. Grafika jest śliczna. Po prostu lokacje niektóre powalają. Są rewelacyjne. Nie ma to tamto. Oczywiście pod koniec jest troszeczkę... Według mnie jest za dużo animacji. Takich tych. Ale niektórzy też wolą takie coś. Co jest, jeśli chodzi o samą postacie, jeśli się pojawiają tam jakieś postacie, postacie są po prostu, no, że tak powiem, niektóre typowo depresyjne, takie jakieś załamane życiowo. Siedzi, biadoli, ble, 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 ble. Inni znowu z tymi pistolecikami chodzą, ojej, ojej. A najbardziej zabawny to jest ten gość, ten cały szeryf. No, to jest prawdziwy mężczyzna w tej grze, który wysyła biedną Ripley, żeby odizolowała obcego. Wyobrażacie sobie to? Chłop, który jest szeryfem, wysyła młodą kobietę, dając jej miotacz ognia, żeby rozprawiła się z obcym. To jest naprawdę, jeśli chodzi o tą grę, to mnie po prostu powaliło. Bo to jest takie no takie. <coughs> Jeśli chodzi o obcego, to ten facet to jest po prostu chory gość. A on ma tylko na celu jedno. Kill, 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 kill. Jednego zabić, drugiego zabić. Chodzić, szukać, zabić. Chodzić, szukać, zabić. No chore. No. Chory gość, psychiczny.
Generalnie wymyślony przez Niemca. Jego grafiki tam, Gigera to był Niemiec, no nie? Więc troszeczkę musi mieć w garach, no nie? No. <laughs> Auschwitz, Birkenau, ble, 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 ble. Czyli gość jest zupełnie normalny, jeśli chodzi o stworzyciela <laughs> swojego. Co jest jeszcze fajne w tej grze? No cały czas się babie sypie, no po prostu ma przesrane. Zero pozytyw. Żeby chociaż batonika znalazł. Jakiegoś malutkiego. Żeby chociaż tam jakiś kwiatuszek jeden stał. No, było tam parę tych no, obrazków z kobietami, ale to takie, to kobieta, no kobieta. Kobieta nie jest kwiatkiem, no nie? Ani batonikiem. Chociaż może i jest, może, nie wiadomo. No cóż tam, grę przechodziłem prawie 3 tygodnie albo 2 tygodnie. Generalnie samemu. Chociaż niestety w niektórych momentach pokusiłem się o popatrzenie na jakieś gameplaye. I było to 2 razy. No w sumie żałuję. No ale w niektórych lokacjach to się tyle nałaziłem. O Jezu, Jezu, Jezu. Co jeszcze jest ciekawego, jeśli chodzi o polską wersję? <laughs> To są tylko napisy, no nie? No, to są tylko napisy. Zupełne dno typu PRL, PRL-owska miazga. Typowe po prostu po-PRL-owskie łajno. Bo w wersji francuskiej wszystkie dialogi, audio są po francusku. W wersji ruskiej wszystkie dialogi są po rusku. No ale gdzie tam PRL-owcy, oni to tylko ten cisnąć te no ugory, no tymi jechać kosiarkami i pisać te no o doposażenie, no.
No co tam jeszcze? Cała postać tej pani Ripley. Jak ona miała na imię? A żebym co ja pamiętał, jak miała na imię. Nie pamiętam, jak ma na imię. No, cała postać jest dość ciekawa. Odważna kobieta. Radzi se. To ukrywanie w szafkach też jest, no, w sumie ciekawe, no nie? Taka gra, taka uciekaj, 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 chowaj się, uciekaj, chowaj się, uciekaj. I cały czas cię po tej dupie kopie, po tej dupie kopie. Jeśli chodzi o roboty, no to te fałdy, co mają takie, to jest po prostu jak taka pełna część ciała. Bardzo nieładnie to wygląda. <coughs> No jeśli chodzi o roboty, to są po prostu robotami. Typowe roboty, typowe bishopy. Znaczy nie bishopy, tylko te... Wcześniej jak się nazywał? Jak się nazywał ten wcześniej w Obcy ósmy pasażer Nostromo? No nie wiadomo jak się nazywa. Chyba Bishop. Bishop, no. Musiał być Bishop, no. Bishopy zawsze są bishopami. Bishopy mają po prostu torbę i tyle. Niby eleganckie, ale naprawdę warto zagrać w tą grę, bo po prostu, no warto. Jeśli lubisz Obcego, jeśli podobały ci się filmy o Obcym. <coughs> Recenzja tych filmów będzie w innym odcinku. Ale jeśli miałbym tak porównywać tą grę do tych filmów, to no w sumie nie ma do żadnej części porównania. Chyba jeśli chodzi o lokację, to najbardziej bym to porównał do Aliens części drugiej. A jeśli chodzi o zabawy w kosmosie, czyli te tam, no, jak tam idą na tą planetę, no to niby, że jedynka, no nie, tego. To są nawiązania do filmów, co jest oczywiście fajne. <laughs> Bez tego to by nie była ta gra taka ciekawa.
No nie, no jeszcze mogę <laughs> powiedzieć o ludziach. Oglądałem ze streamów reakcje ludzi. To niektórzy ludzie to po prostu robią to na pokaz. No niestety, na pokaz. Siedzi, drę się go, o Jezu. Jak ja bym się tak chciał drzeć w bloku, to by od razu sąsiedzi zadzwonili na policję albo coś. <laughs> No nie, i bym naprawdę se pograł. <coughs> Taki jeden Polak na Google grał, też przeżywał tak, o Jezu, Jezu. No, w sumie warto w tą grę zagrać, naprawdę warto. Warto zagrać chociaż na Xboxie 360, bo na takiej konsoli w to grałem. Niestety nie mam nowszego sprzętu, ale gra trochę muliła z grafiką. Ale to pod koniec, jak było takich dużo dymów, dużo ognia. No w sumie jest to leciwy sprzęt, bo to już ponad 10 lat ma, więc chyba 10. <coughs> Więc to by było, jeśli chodzi o Alien Isolation. Bardzo fajna gra, polecam wszystkim. Można się w niektórych momentach fajnie bawić, czyli <laughs> bać. No nie? No, taki horror. Horror. Jakbyś oglądał horror, tylko po prostu w nim jesteś, no. I to by było na tyle. Wszystkich pozdrawiam tam serdecznie z tych czatów, nie czatów. No i zapraszam do subskrypcji, lajkowania filmów. No i tyle. Bye bye.